Dzisiaj ja kiedyś i dzisiaj nawet chcę być syreną. To chyba niemożliwe, bo ja już próbowałam z internetu różne sposoby i żadna z nich się nie udała. Po prostu. Sposób pierwszy na przykład. Wle- y, być o północy. Byłam o północy nawet. Nie, mo- nie chciało, nie mogłam spać. No, mogłam, tylko że specjalnie czekałam na północ. Więc mi się nie udało. No, no nie wiem, co ze mną się dzieje. H dwa O, pomóżcie mi. Ja nie mogę nawet ten, nie mogę być syreną. Ja już noszę go z rok naszyjnik prawie i już mi się oberwał. Ja nie, ja nie mogę jakoś, nie wiem. Pomóżcie mi, żeby być syreną. Proszę. Do redakcji to jest. Proszę. Syreny. H dwa O. Proszę. Ja już nawet tak chcę, że nie wiem co. Bym oddała cały dom. Ja się tyle denerwuję, żeby być syreną. I nic. Jakoś nic. Nigdy nie można być chyba syreną. A wy to co? Chyba macie sztuczne ogony, tak jak pisała jakaś kucyki pony. W H dwa O mają sztuczne ogony. I to chyba prawda. Bo ja nie mogę się nigdy stać. Czyli nie istniejecie chyba. Ale trochę was wierzę. Powiem wam szczerze. Przez was najadłam się strachu i samopoczucia. Nie w ogóle ten. Próbowałam różne sposoby. Mikstury, yy, wychodzenie na dwór o północy. Nie wiem. No ja już nie wytrzymam. Nigdy nie mogę. Ja nie wiem, co to... Chyba macie naprawdę sztuczne ogony. Już wolę wierzyć na przykład w Wings. Może Wings to tylko jest chociaż strona, a u was nic. Żadnej strony, żadnych sposobów takich prawdziwych, żeby być syreną. No jak wy? Ja bym nie, tak nie robiła. H dwa, ten, H dwa O. Proszę was, żeby była jakaś strona, żebym była syreną na przykład prawdziwą, a nie taką jakoś nie wiem co.
No weźcie. Już tyle strachu się najadłam przez was. Weźcie, załóżcie sobie nową jakąś stronę i... I tam, żeby były sposoby. Sposoby na bycie syreną. Kontakt, yy, no tam te, Australia, już wiem gdzie. No weźcie. Proszę was, zróbcie to dla mnie. Jak chcecie. Ja się już nie będę denerwować wtedy. Ja za chwilę na zawał zejdę. Mam dziesięć dopiero lata, a już się denerwuję. Co będzie za osiemdziesiąt? Za osiemdziesiąt to ja już będę w grobie. Wszyscy wasze te... Nie mogę nigdy stać się syreną. Jakoś. Ja nie wiem. Chociaż jestem gruba. Trochę. Ale będę chudła dla was. To ja już nie wiem co. Nigdy nie mogę. Wiecie co? Chyba jesteście okrutne. Emma, Cleo i Bella. Proszę was. Tylko o to was proszę. Nie, o, nie proszę was o, żebyście mi dali jakiś głupi prezent. Tylko chcę, żebyście, no po prostu, tak naturalnie, dali coś od ciebie, stronę, jakoś, że chcę na przykład sposoby na bycie syreną. Ja bym taką chciała mieć stronę. Ja sobie kiedyś utworzyłam stronę, ale mi mama skasowała. I to łatwa była strona do zrobienia. Zrobiłam biolog. Tam też były te sposoby na bycie syreną. Więc ja bym chciała być syreną. Mam wszystkie wasze gazetki. Tylko oprócz naszyjników, niestety. I nie wiem, czy to oni są prawdziwe. Bo jakby były, to by y, zrobiłam tysiąc rysunków. Może bym dostała te twoje wasze naszyjniki. Już nie wiem. Co zrobić, żeby mieć naszyjnik wasz. No, nie chcę, nie chcę kraść. Ale chcę go mieć. Chcę być jedną z was. Po prostu. Gdy tylko dotknę wody. <laughs> No ciągle, nie wiem, sposoby za pięć dni. No czekam pięć dni. Dotykam wody. Nic. Pusto. Rozchorowałam się przez was. Dwie, dwie minuty się kąpać? To tylko w zimnej wodzie? Nie. Ja tego nie radzę.
Ale weźcie. Je, ja się strachu najadłam. Ja nie mogę być nigdy syreną. Chyba. Bo ja, ja już się bawię tak w syrena, że jestem syreną. No tak marzyłabym. Nie, wszystko bym oddała za bycie syreną. Ja się bawię, że ten, że na przykład mogę wam to pokazać, że spadam z łóżka, bo do kropelka wody. Ale proszę was, ja chcę tak na prawdziwą, nie na tak bajkową. Jak istniejecie w ogóle H dwa O. Bo jak nie, no to nic. Na pewno obejrzycie ten film. Ale na pewno nie. No ale proszę was. Tak was proszę. Tylko to. Proszę. Proszę was. Kochane syrenki. Proszę. W ogóle gdy istniejecie. Proszę. Tak bardzo proszę.